Cześć, jestem Michał Łączyński, jestem specjalistą do spraw nieruchomości. Dzisiaj pokażę Wam wyjątkową ofertę, a mianowicie rodzinny dom w centrum Osielska. Zapraszam.
Osielsko to najbogatsza gmina w okolicach Bydgoszczy i zarazem najbardziej pożądana lokalizacja w tej części Kujaw. To właśnie tutaj jest największe zagęszczenie luksusowych nieruchomości. Po wyjściu z przedsionka wchodzimy do 12-metrowej jadalni w charakterystycznym wykuszu.
Zimą nie musicie się martwić, że tu będzie zimno, ponieważ jest na całej tutaj podłodze jest ogrzewanie podłogowe, więc nie ma problemów, żeby chodzić w skarpetkach. Jest również możliwość podglądu, co jest na zewnątrz, czyli poprzez wideodomofon.
To jak już zobaczyliśmy jadalnię, to co? To kolejnym krokiem jest kuchnia.
Zwróćcie uwagę na to, że wszystkie te najważniejsze sprzęty są w jednym miejscu. Jest płyta indukcyjna, zlew i zaraz jest od razu łatwy dostęp do lodówki oraz do piekarnika, jak i mikrofalówki. Warto zwrócić uwagę na to, że jest tutaj również szafka na wina.
Całe piętro ma około 80 m2 powierzchni użytkowej. Wchodząc po schodach, od razu natrafiamy na pokój 19-metrowy. W chwili obecnej jest to sypialnia właścicieli, więc tam nie będziemy wchodzić. Przejdziemy zatem płynnie do łazienki.
No to wejdźmy do środka. Jesteśmy w łazience, gdzie po lewej stronie od razu widać wannę, a po prawej stronie jest prysznic. Dużym atutem tej łazienki jest fakt, że mamy duże połaciowe okno od strony południowej, więc w momencie, jak tutaj coś robimy, to mamy słońce. Kolejnym plusem łazienki jest fakt, że są tutaj kafelki, więc jest ogrzewanie podłogowe.
Teraz idziemy do sypialni. Albo jak to woli, może to być pokój gościnny. Skąd mamy widok na piękny ogród? Możemy wyjść.
Balkon jest od strony południowej, więc przez większość dnia jest tutaj słońce.
To jak już tutaj jesteśmy, to zobaczmy kolejny pokój, ale nie będziemy daleko wchodzić, bo tam są rzeczy właścicieli. Są trzy okna od strony południowej, zachodniej i północnej. Pokój ma 30 metrów. Jest możliwość jego podziału na dwa pokoje. Warto zwrócić uwagę również na to, że jest tutaj duża zabudowana szafa. No co najmniej na 1,30 m by było. Też jest możliwość zapalenia świateł schodowych. Teraz zobaczymy, wejdziemy do łazienko-kotłowni. Co ciekawe, właściciele rozwiązali to trochę inaczej, bo osobno miała być kotłownia i małe WC. Salon ma 23 metry, kominek z płaszczem wodnym, czyli jest rozprowadzenie na cały dom.
Kominek jest dodatkowym sposobem ogrzewania. Głównym jest gaz z sieci miejskiej. I z salonu możemy wyjść na piękny ogród. Działka ma 613 m2. Nie brakuje tu zieleni, ponieważ jest nią otoczona z każdej strony, poprzez wysokie tuje, drzewa ozdobne, kwiaty i skalniaki.
Za nami jest droga, którą słabo słychać. Brama na pilota otwiera się automatycznie. Furtka jest otwierana poprzez wideodomofon. Garaż jednostanowiskowy, podświetlenie LED na poddaszku. Pode mną jest studnia głębinowa, na której właśnie stoję. Urządzenie do obsługi studni głębinowej jest zlokalizowana zaraz za ścianą garażu. Chodźcie za mną. Pokażę Wam tą stronę domu. Tutaj wyjdziemy na taras, z którego wejdziemy do salonu. To, co trzeba powiedzieć tutaj o tej działce, to fakt, że tak naprawdę jest tylko jeden sąsiad.
Jeśli ktoś lubi fontanny, to bardzo dobrze, bo jest tutaj cała infrastruktura, żeby taką fontannę sobie podłączyć.
Dziękuję Wam, że towarzyszyliście mi podczas spaceru po tym pięknym, rodzinnym domu. Dajcie znać w komentarzach, jak Wam się podobał. Link do oferty znajdziecie w opisie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.